Witajcie w rozważaniach na dzień dobry. Dzisiaj kolejny odcinek związany z rodowodem Pana Jezusa w Ewangelii Mateusza, bardzo ciekawym rodowodem. No i dzisiaj będę mówić o takim jednym z najbardziej zaskakujących chyba cech tego rodowodu. Poza tym, co już mówiłem, że mamy 3 razy po 14 pokoleń. Poza tym, co już mówiłem, że mamy dwa takie momenty kluczowe, czyli to jest Dawid, znaczy Abraham, Dawid, niewola babilońska. Poza tym, że wiemy, że chodzi o Dawida i Abrahama, to na nich mamy zwrócić uwagę w tej właśnie wyliczance imion. Natomiast tu się pojawiają jeszcze bardzo, bardzo wyjątkowe postacie, których normalnie w zasadzie można by ich nie oczekiwać w rodowodzie, bo zazwyczaj kobiet nie ma w rodowodzie, bo zazwyczaj idzie to po prostu ojcach rodzin, tak? Bo jakby to oni tworzą te rodowody. Natomiast tutaj zwróćcie uwagę, że w Ewangelii Mateusza no Józef jest takim, można powiedzieć, ojcem Jezusa no, przyszywanym. Znaczy w jakimś sensie jest, w jakimś sensie nie jest. Przyjmuje go do swojej rodziny, jakby nadaje mu tą tożsamość w swojej rodzinie, ale z drugiej strony jest kimś, no, kto tak naprawdę go nie spłodził. Nie spłodził Jezusa z Marią, o czym będziemy za chwilę czytać. Więc można by zapytać, no ale skąd coś takiego się wzięło? No w ogóle jak to traktować poważnie, taki rodowód? No i właśnie Mateusz, żeby przygotować czytelnik, jakby żeby czytelnik umiał sobie przez ten rodowód odpowiedzieć na te słusznie pojawiające mu się w głowie pytania, on ten rodowód wzbogaca o bardzo szczególne postacie kobiece. I te postacie kobiece są szczególne, dlatego że jakbyśmy zobaczyli na wspólny mianownik tych postaci, to one tak naprawdę wszystkie są bardzo, można powiedzieć, one są same pozytywne, poza może jedną, ale generalnie same sytuacje są bardzo, bardzo dwuznaczne. No i popatrzcie, w trzecim wersecie jest mowa, że Juda zrodził z Tamar Faresa. No i wiemy, że Juda nie był tak naprawdę mężem Tamar. Więc jak to się stało, że Juda zrodził z Tamar Faresa? No tak się to stało, że Onan, jej pierwszy mąż, wylewał nasienie, czyli nie chciał mieć dzieci. Nie wiemy czemu Bóg go, za to wiemy, że Bóg go pokarał za to. Natomiast później właśnie nie chciał mu dać, nie chciał Tamar dać Juda swojego drugiego syna. No i ona tak naprawdę czeka, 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 lata mijają i mówi, no jak? No przecież mam prawo do tego, żeby mieć syna. Tu mi żona pokazuje, że to jeszcze trzeci był mąż, tak?
Ten drugi wylewał nasienie.
Ten drugi. Aha, no bo pierwszego najpierw w ogóle Bóg pokarał. Nie wiadomo już za co. Dobrze, przepraszam za może tutaj nie dość ścisłe omówienie historii Tamar. W każdym razie To, co było ważne z tą Tamar, to było to, że ona, skoro nie mogła się doczekać tego, że Juda jako ojciec rodziny da jej wreszcie, tak jak powinno jej dać w prawie lewiratu, powinien jej dać za męża brata jej męża zmarłego, on tego nie robi, no to co ona zrobiła? No zrobiła coś bardzo odważnego, co myślę pokazuje jej pewną taką nieustępliwość. Ona się przebrała za prostytutkę, stanęła gdzieś przy jakiejś drodze i po prostu skłoniła jakoś tego swojego teścia do tego, żeby się z nią przespał. Wzięła wtedy w zastaw jego pierścień i laskę i zniknęła. No i pojawia się ciąża. Wszyscy mówią, co za wredna Tamar gdzieś tam się puściła, nie wiadomo z kim. Ona mówi chwileczkę, nie żadne nie wiadomo z kim. I przychodzi do Judy i mówi, czy rozpoznajesz ten pierścień, czy rozpoznajesz tą laskę. No i on mówi, tak, rozpoznaję. I wyszła sprawa jakby na jaw. Co ciekawe, ewidentnie on wiedział, że w tym momencie to on zgrzeszył, a nie ona zgrzeszyła, bo on powinien jej tego męża dać, a nie dał. I przeprasza za to, co ciekawe, Tamar. Więc w pewnym sensie można powiedzieć, no budująca historia, bo przecież Tamar w końcu na końcu dostała sprawiedliwie to, co powinna mieć. No ale jak się tak całą tą historię słucha, no to średnio budująca, raczej na szkółkach jej nie opowiadamy. Potem mamy Salmona w wersecie 5, który z Rahab zrodził Boza. No, Rahab była być może piękną kobietą, ale była też prostytutką nawróconą, która no, jakby sama w sobie no, została wpisana i została wywyższona bardzo silnie w tą Bożą historię, okazała swoją wiarę i tak dalej, <clears throat> no ale była tym, kim była. Boaz zrodził z Ruty i Obeda. No, Boaz, pamiętamy wszyscy księgę Rut. Rut znowu była poganką, przyszła z Moabu. Czyli znowu można powiedzieć taka, no, z perspektywy takiej powiedzmy pewnej historii takiej typowo żydowskiej, no skąd ona tam się wzięła? Dlaczego? Dlaczego ona miałaby być kimś ważnym? No a właśnie Bóg ją wywyższył. Właśnie taką dziwną kobietę Bóg wywyższył. No i w końcu w wersecie 6 jest powiedziane, że Jesse był ojcem Dawida, króla, a Dawid zrodził, no i uwaga, nawet nie jest z imienia tutaj wymieniona właśnie Batszeba, z żony Uriasza Salomona. Z żony Uriasza i ewidentnie jakby jest wskazane na to, no tak przynajmniej ja czytałem takie komentarze, że ewidentnie Mateusz jej nie lubi, nawet jej z imienia nie nazywa, po prostu jest wredną żoną, która zamiast gdzieś tam się oprzeć królowi, to po prostu z nim poszła. Tak w skrócie. Czy tak jest? Nie wiem. No niektórzy też mówią, że po prostu pokazuje pewną bardzo niewygodną okoliczność tego, kim była właśnie Batszeba, kiedy weszła w orbitę zainteresowań króla Dawida, tak to nazwijmy. W każdym razie, po co o tym wszystkim mówić? No właśnie po to, że kiedy tutaj w 16 wersecie czytamy, a Jakub był ojcem Józefa, męża Marii, z której narodził się Jezus zwany Chrystusem, to on jakby już przygotował grunt. On już pokazał, że w tej historii zbawienia, w tej historii przejścia od Abrahama przez Dawida z niewoli babilońskiej do narodzenia Jezusa Chrystusa są szczególne kobiety, które Bóg włącza w tą historię zbawienia, wplata w ten ród, wplata w tą genealogię, żeby pokazać, że tu się coś ważnego, zaskakującego, może nawet trudnego do zaakceptowania będzie działo z kobietami w tej genealogii. I proszę bardzo, jest Maria i tak się właśnie wydarza i się nie dziwcie. I się nie dziwcie. I taka jest wymowa tego 16 wersetu. Później dalej to będzie tłumaczyć oczywiście. Wybaczcie, ale tu mój pies teraz pije wodę. Myślę, że zaraz skończy. Generalnie ma prawo się napić wody, nie będę jej przeszkadzał. Także właśnie taka jest wymowa tego fragmentu. Te kobiety są po coś, mają pokazać, że Maria wpisuje się w logikę Bożego działania. Bardzo zaskakującą, bardzo dziwną, ale jest to Boża logika, od Boga pochodzi i powinniśmy ją również, ty i ja, przyjąć. I przyjąć tą cudowność, przyjąć być może pomimo różnych pytań, które to rodzi, ale zauważyć, że Bóg tak działa. To nie jest tak, że to jest jakaś taka historia, która się wzięła nie wiadomo skąd. To jest historia, która wynika z Bożego prowadzenia, wynika z rodowodu Jezusa. Panie Boże, dziękujemy Ci za to, że właśnie w taki wyjątkowy sposób pokazujesz nam i przygotowujesz nas również na to, co się dokonało wraz z narodzeniem Pana Jezusa z Marii. Daj nam wiarę i daj nam mądrość do tego, by to rozumieć i przyjmować. Z Bogiem i do zobaczenia.